Cześć. Tata jest w szpitalu w Ukrainie, trzeba go stamtąd zabrać. On umrze. Skąd masz ten pierścionek? Tata mi dał. Mi nigdy nic nie dał.
Ні, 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 ми гроші не будемо брати. Ви нам дуже допомагаєте.
Rosjanie przeprowadzili pięć ataków rakietowych i osiemdziesiąt siedem lotniczych.
Boisz się?
No jasne, że się boję.
Sława Ukrainie! Sława Ukrainie!
A тут я живу. Це моя квартира. Może to nie jest dobry pomysł, żebyśmy tam jechały.
А тебе хлоп є?
Tak, tak.
Є?
Małgosia jest do wzięcia.
Маргоша!
Ej, ale podoba mi się, wiesz? Sexy jest. Spoko. Zabiorę go ze sobą do Polski.
Ile?
Тисяча.
Куди прямуєте? Це лінія фронту.
My musimy się tam dostać do szpitala, żeby przewieźć naszego ojca. On jest ranny. Jest wolontariuszem.
Міни.
tysiąc pięćset. Wystarczy tysiąc pięćset?
А ну йди сюди! Ти що, здуріла чи що?
Zostaw ją!
Ти, бляха!
Dzień dobry. Chciałabym zapytać o drogę do Ruskiej Łozowej.
Повна хата орків, москалів. Кажу, що в мене москалі в хаті, москалі.
Ой да, ой да, ой да.
Zostało nam kilka kilometrów. Ja nie po to tu jechałam, żeby teraz się wycofać w ostatnim momencie.
Ze mną nic ci nie grozi.
Opowiesz mi coś więcej o mamie? Powiesz mi prawdę?